No, ale serio, jakim językiem ja właśnie mówię w tej Katalonii? Hej, mam na imię Dagmara i mieszkam dwadzieścia jeden lat w Hiszpanii, w Katalonii. Dobra, mieszkam w Katalonii, więc pytanie number one jest zawsze, dobra, ale Dagmara, ty mówisz po hiszpańsku czy po katalońsku? No i moja odpowiedź zawsze jest, to zależy. W dziewięćdziesiąt pięć procent z moimi przyjaciółmi zawsze rozmawiamy po hiszpańsku, ok? Ale to nie znaczy, że jak może kogoś poznam, co jest bardzo, bardzo katalan, ok? To zaczynamy y, rozmowę po katalońsku, ok? Ja myślę, że jak znajdziesz kogoś, jak poznasz kogoś w tym języku, to zawsze tą osobę masz jako referencję i zawsze po tym języku do niego mówisz. A w pracy? E, tutaj u mnie jest taka trochę inna historia. Ok, ja pracuję w U O C, to jest Uniwersytet Open Catalunya, to znaczy to jest super kataloński uniwersytet, to jest taka instytucja, co wszystko jest sto procent na katalońskim, no to z-, wszystko jest po katalońskim. Ale między moimi koleżankami z pracy to rozmawiamy po hiszpańsku i po katalońsku, ok? To nie znaczy, że jest sto procent katalun-, kataloński i nie ma nic innego. Nie, jest pół na pół. E, w sklepach, na ulicy, w kawiarniach i tak, to prawie wszędzie rozmawiam po hiszpańsku, ok? Ale to nie znaczy, że jak na przykład pójdę do jakiegoś miejsca, to mogę powiedzieć po katalońsku. To znaczy, musisz zobaczyć, jakie to jest, e, uczucie masz. To z tą drugą osobą, to już po akcencie możesz z-, e, wiedzieć, czy jest bardziej katalan, czy jest bardziej espaniol. Jak jest bardziej katalan, to mu mówisz po katalońsku, a jak jest bardziej s-, do, do słyszysz, że to jest bardziej Hiszpan, no to mówisz od razu po hiszpańsku. Więc jaki jest mój język tutaj na co dzień? E, ja myślę, że w siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent hiszpański, a trzydzieści do czterdziestu procent kataloński. To za-, to zależy, y, od dnia i od gdzie ja jestem w tym momencie.